Moi drodzy, idzie jesień. Widać to po moim ubraniu. Ubrany już na cebulkę. Dzisiaj w nocy w wielu miejscach był przymrozek. Jesień to w rolnictwie czas intensywnych prac, to są siewy, takie czy inne prace, ale to jest też czas, w którym powoli zaczynamy czuć, uwaga, spadek temperatur i dostajemy po kieszeni. Po kieszeni za ogrzewanie i po kieszeni za oświetlanie. Czyli mówiąc wprost, dociera do nas informacja, jak drogi jest prąd. Oczywiście dzisiaj jest dopiero końcówka września, za chwilę początek października. Pewne rzeczy do nas, a dokładniej do naszej świadomości, naszej portfeli dotrą dopiero w grudniu, kiedy naprawdę być może zmrozi. I tak naprawdę powoli, powoli, powoli dotrze do nas, jak bardzo jesteśmy w czarnej dół, jeżeli chodzi o kolejny rok z drogą energią. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w tym całym obecnym zamieszaniu znowu zaczyna się podział Polaków. Na pewno Państwo słyszeliście, jak jedna z partii opozycyjnych obecnie atakuje w rząd, mówiąc, że został rozwiązany zespół, który zajmował się atomem i to, i to, i tamto. W praktyce, nikogo nie broniąc, powiem, że ten zespół został rozwiązany i jednocześnie przeniesiony. On nadal będzie funkcjonował, ale przeniesiony spod przywództwa jednego ministerstwa pod przywództwo drugiego ministerstwa. Ale czemu o tym to mówię? Czemu, dlaczego to mówię? Dlatego, że to nie ma żadnego znaczenia. Prawda jest jedna. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że na dzień dzisiejszy najbezpieczniejszą i najtańszą energią jest energia pozyskiwana z energetyki atomowej, z, ener- z elektrowni jądrowych, czy jak to woli atomowych, bo tutaj można używać przenośni. Tak jest i tak jeszcze długo będzie. Nie wiem też, czy Państwo wiecie, jak długo buduje się energię, ener- przepraszam, elektrownię atomową. Dobra firma, dobry przetarg, od wbicia szpadla do puszczenia prądu to jest między siedem a dziesięć lat. I teraz pytanie do Was, zagadka. Nie wiem, czy Państwo wiecie, od jak dawna w Polsce wydaje się pieniądze na zbudowanie elektrowni atomowej. Sprawdźcie proszę. Będziecie w szoku, potem będziecie wkurwieni, tak jak ja. Elektrownię atomową w Polsce buduje się już kilkadziesiąt lat. Od kilkudziesięciu lat wydaje się pieniądze na różnego typu spółki, na różnego typu instytucje, które robią ekspertyzy, takie czy inne, planują to czy inne, a jak nie było bloku atomowego w Polsce, tak nie ma. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że w tym roku, według tego, co ja przeczytałem, przeanalizowałem, będzie to rok, jesienno-zimowy okres ogrzewania, oświetlania, najdroższy w historii naszej gospodarki, przynajmniej odkąd ja żyję. Powiecie, no i co z tego, że pan to mówi? Już wam odpowiadam. Prąd To jest tworzenie jedzenia, prąd to jest oświetlenie, przy którym uczą się nasze dzieci, prąd to jest ogrzewanie naszych domów, ale prąd to też gospodarka. Te nawozy, które tutaj są rozsiewane, są granulowane. Do granulacji tych nawozów potrzebna jest energia i prąd, nie tylko do osuszania tej masy, ale również do granulacji. Powiem więcej. W całym sektorze rolniczym, z którym się utożsamiam, bo z niego pochodzę, prąd jest niesamowicie istotny. Prąd ogrzewa miejsca, gdzie rodzą się prosiaki, czyli porodówki. Prąd służy do dojenia, wykorzystuje się do dojenia krów i do ochładzania mleka. Prąd wykorzystuje się do tworzenia wszelakich typów pasz. I to tylko na poziomie gospodarstwa. Idąc dalej, wszystkie firmy, które współpracują z rolnikami, mleczarnie, ubojnie, paszarnie, nawet firmy, które handlują maszynami, one nadal potrzebują prądu. Jeżeli prąd jest coraz droższy, to one są też coraz droższe jako opłaty i produkty. Ja, prowadząc Hektar Wiedzy, również mam coraz większe koszta, bo to są serwery, bo to są komputery, jest tego bardzo dużo, bo to nie jest takie proste. Materiał, który teraz oglądacie, też jest montowany z wykorzystaniem prądu. I teraz zasada jest bardzo prosta. Im droższy prąd, tym droższe życie. I tutaj mam do Was pytanie. Powiedzcie mi, jak to jest, że nas Polaków jest tak łatwo skłócić, że nas tak łatwo naszczuć jednych na drugich, że wychodzi jakiś koleś z opozycji, napierdziela teksty na rządzących i odwrotnie, my się między sobą kłócimy, zamiast kłócić się nie między sobą, ale zamiast stanąć w jednej grupie ludzi i kłócić się z tymi, którzy kłamią, składając poszczególne obietnice. Dlaczego wolimy się kłócić między sobą, a nie z tymi, którzy kłamią? Zobaczcie, kilkadziesiąt lat w Polsce buduje się blok elektrowni atomowej. Już dawno byśmy mieli tani prąd. Kilkadziesiąt lat. Teraz prosty temat. Czy ten blok stanie za rok, za dwa, za trzy? Nie wiem. Wy też tego nie wiecie. Czy prąd będzie coraz droższy? Tak. I tutaj jeszcze trzeba dodać, że miejcie świadomość, że ten prąd dopiero będzie drogi, ponieważ przed nami cała struktura zmian w związku z Zielonym Ładem. Powiecie, panie Czarku, co my możemy? Możemy bardzo dużo. Dlatego, że gdybyśmy przestali się kłócić, a zaczęli rozmawiać, to kapnęlibyśmy się nagle, że mój szwagier, mój zięć, mój sąsiad, moi znajomi, moja dalsza rodzina, to, że ma inne poglądy, to nie znaczy, że jest moim wrogiem. Wrogiem są ci, którzy tak naprawdę powodują, że życie w tym kraju jest coraz droższe, mimo że obiecują coś innego.
Czemu to jest istotne? Ponieważ jesteśmy na równi pochyłej i coraz droższy prąd będzie przekładał się nie tylko na to, że będziecie mieć coraz drożej w domu ugotować czy upiec kurczaka, że będziecie mieć coraz droższe życie. Ale to powoduje, że mój sektor rolniczy też dostaje coraz bardziej po dupie. Dlatego, że granulacja tych wszystkich nawozów, które tu z boku stoją, co roku będzie coraz droższa, jest coraz droższa. A to jeszcze nie koniec. Zapytam się was, w imię czego? Ekologii? Nie. W imię jakiegoś wyższego dobra? Absolutnie nie. To jest robione tylko i wyłącznie w imię, uwaga, zaniechania i braku pracowitości od poszczególnych ludzi, z poszczególnych zespołów, z poszczególnych grup, które sprawują władzę w naszym kraju przez lata, odkąd ja żyję, a przecież wielu z was jest ode mnie starszych. I dzisiaj, kończąc tą wypowiedź, mam do was tylko jedno, jedyne pytanie. Czy jest jakaś cena prądu, której my jako naród nie zaakceptujemy? Czy jest jakaś cena prądu, po której przekroczeniu, jakaś wysokość rachunku, czy to w firmie, czy w gospodarstwach domowych, jest jakaś kwota, po której przekroczeniu się wkurzymy i powiemy dosyć. Dosyć już kłamstw, oszustw, składania obietnic bez pokrycia. Bo zobaczcie, na południu Polski odbywa się teraz sprzątanie po powodzi. Doskonale wiemy, ile było zaniedbań, a i tak jeszcze wszystkiego nie wiemy. W tle tego wszystkiego, naprawdę, wybaczcie, że to porównam, ale jest ten prąd. Tamci ludzie też potrzebują prądu. Oni też się będą ogrzewać, oni też będą używali prądu do naprawy tego wszystkiego. Bo tak już to wszystko działa. Nośniki energii są bardzo ważne. Więc pytam się, i tu prośba o odpowiedź w komentarzu od was. Czy jest jakaś kwota za opłatę energii elektrycznej? Jakaś kwota za poszczególny jeden K W H? Jakaś kwota, jakaś cena prądu, której nasz naród nie zaakceptuje, wkurzy się i powie dość. Panie Czarku, no dobrze, ale tak łatwo się krytykuje, proszę się postawić w roli tych czy tych. Kochani, ja może wam wyjaśnię. Łatwo to w Polsce przychodzi zamknięcie kopalń, wygaszanie bloków energetycznych, które są na przykład odpowiedzialne za przerabianie energii z węgla kamiennego na energię, energię elektryczną. To przychodzi nam bardzo łatwo. Czy wiecie o tym, że w miejsce każdej wygaszanej albo planowanej do wygaszania elektrowni spalającej paliwa kopalne powinna być nam przedstawiana alternatywa? Od razu gotowa. Na zasadzie, ok, Tu wyłączam, ale tu przekręcam kluczyk i odpalam na przykład energię, elektrownię atomową, która zastępuje tamtą. Jest bardziej ekologiczna, jest tańsza i tak dalej, i tak dalej. Tak to powinno wyglądać. A czy tak wygląda? Sami sobie odpowiedzcie, bo po mojemu tak to nie wygląda. Powiem więcej. Pewnie, że energetyka atomowa nie jest prosta, ale na świecie odbywa się to według jasnego, prostego schematu. Ogłaszany jest przetarg, wygrywa go firma w oparciu o określone wskaźniki i w ramach określonych procedur i ta firma przychodzi i stawia w ramach po prostu umowy taką właśnie, a nie inną elektrownię atomową. W Europie jest tego bardzo dużo i co bardzo dziwi, poza smutną historią Czarnobyla, gdzie bardzo wiele było zaniedbań, to przypomnę, że we Francji i w Niemczech takiej sytuacji na przykład nie było. I teraz znowu jest moje pytanie do nas, jako do narodu. Jak to jest, że tak łatwo przychodzi nam przyjmować głupie, porąbane przepisy nakładane na nas przez Unię Europejską, czyli czytaj przez Francję i przez Niemcy, a gdy można by pociągnąć coś rozsądnego, coś mądrego, jak chociażby energetykę atomową, można by pociągnąć, podpatrzeć, można by wziąć sobie wizytówkę od Francuzów do firm, które tam stawiały bloki elektrowni atomowych. Można by zerknąć gotowe pomysły na infrastrukturę. To jak to jest, że tego już nie robimy? Jak to jest, że jako poszczególne władze tak łatwo przyjmujemy jako pewnik, że ich pomysły na ustawy nasze w Polsce są lepsze niż nasze własne, ale gdybyśmy i gdy powinniśmy zrobić to samo, albo tylko to, jako na ściąganie gotowych pomysłów, jak mieć tani prąd, przypomnę, mamy najdroższy chyba w Europie, jak dobrze pamiętam, to jak to jest, że ten pomysł, który będzie mądry dla nas, dobry dla nas jako dla narodu, to to już nam przychodzi z trudem. Pomyślcie sobie, czy to was nie dziwi, że naprawdę jak dostajemy przykaz, że mamy coś zrobić tak, bo tak ma być, bo jest dekarbonizacja Europy, bo, mają, bo jest liberalizacja przepisów, bo mamy się dopasować, to my tak łatwo to wszystko jak te pelikany przyjmujemy na pewniaka i robimy. Ale gdybyśmy mogli zerżnąć coś dobrego właśnie po to, żeby mieć tani prąd, to wtedy już niekoniecznie tak robimy. Wtedy tak jakby to, co jest na zachodzie, jest ble. Przecież energetyka atomowa we Francji i w Niemczech jest od tylu lat, że można by gotowe rozwiązania jako gotowce przynosić do nas. Gotowce, ze świadomością, które firmy są dobre, a które bardzo dobre, kogo trzeba unikać, czego unikamy jako technologii. Bierzemy gotowiec, wyznaczamy miejsce, stawiamy i ogień. Tymczasem co się wydarzy? Ano wydarzy się to, że będziemy wygaszali kolejne bloki Będzie prąd coraz droższy, alternatywa się nie pojawi, taka tania, bezpieczna i dostępna na szeroką skalę. I gdy za rok stanę przed obiektywem i będę do was coś mówił, to powiem, pamiętacie jak mówiłem, że to jeszcze nie jest najwyższa cena prądu, bo będzie tylko drożej? To wy wtedy powiecie, kurde, skąd on wiedział? A ja wam powiem, kochani, to nie jest jasnowictwo. To jest po prostu zwykłe zestawienie sytuacji. Potrzebujemy prądu, potrzebujemy energii, potrzebujemy źródeł tej energii. Wygaszamy źródło tej energii, bo obiecaliśmy komuś, że będziemy odchodzić od węgla i tak dalej, i tak dalej. I jednocześnie nie mamy alternatywy, bo ona na dzień dzisiejszy nie działa. Nie mam pojęcia, na jakim etapie dzisiaj jest budowanie konkretnie pomieszczeń czy budynków w energetyce atomowej. Na pewno wiecie więcej ode mnie, ale wiem jedno. W Polsce nie ma żadnej elektrowni atomowej, która jest na dzień dzisiejszy gotowa do odpalenia i do uruchomienia, żebyście wy i ja, żebyśmy my wszyscy jako Polacy mieli tani prąd. Wiecie coś więcej? Napiszcie w komentarzach. Mnie to tylko, powiem na końcu, przeraża, bo jeszcze raz, tak łatwo przychodzi podział między nami, tak łatwo nam się kłócić ze sobą i tak łatwo wybaczamy tym, którzy decydują o tym, jak drogie nasze życie jest, a tak dużo walimy między siebie, między, między siebie, w siebie i sobie wszystko pamiętamy. A to, że ktoś po kolei składa obietnice od kilkudziesięciu lat i nie dotrzymuje słowa, nie było tematu. Tak ma być. Trudno. Pomyślcie o tym, kochani. Jest na portalu wykład dotyczący, co dajemy na słomę, żeby przyspieszyć jej rozkład. Im lepiej pocięta, im lepsza przystawka, im krótsze kawałki, tym lepiej dla Was. Wykład jest bardzo obszerny. Tutaj znowu jest prośba dla tych, którzy już macie ode mnie sensor. Na polu po kukurydzy, czy to kiszonkowej, ale zwłaszcza ziarnowej, wskoczcie na pole, zmapujcie sobie to pole. Jeżeli P H jest dobre, to wtedy zamiast wapna możecie dać azot, możecie też dać, uwaga, produkty biologiczne, chociaż te wymagają wody w ziemi. Natomiast jeżeli na takim polu wyjdzie Wam ziemia kwaśna, to tutaj Wasza własna diagnoza powoduje, że wtedy zalecam rzeczywiście zwapnować takie pole, bo ma to większy sens niż dawanie azotu, czy niż bawienie się w bakterie w takich sytuacjach. Jeżeli moje pole z kukurydzy zostało zmierzone przeze mnie samego w ciągu paru godzin i na przykład moje pole wygląda tak, to jest aplikacja od sensora, to brońcie, Panie Boże, na to pole rzucać wapna na słomę. Niektórzy mówią, że wolno. Absolutnie. Ci ludzie nie wiedzą, co mówią lub kłamią. Tu jest na tyle wysokie P H, że absolutnie nie dajemy. Ale uwaga, jeżeli natomiast moje pole wygląda tak, gdzie P H pół pola jest kwaśne, pół nie, Lub, uwaga, wygląda tak. To na takie pole dajemy wapno, a jeżeli chcemy oszczędzać przy dawaniu wapna, to dajemy wapno według planu nawożenia, który macie w tej aplikacji. To powoduje, że nie robicie błędów. To powoduje, że oszczędzacie pieniądze, bo po co dawać wapno na pole, które już zaczyna to wapno szkodzić, bo przebijacie P H, a nie pomagać. Wtedy, gdzie jest do, dobre P H, tego po prostu nie robimy. Jeżeli natomiast chcemy robić profesjonalnie i oszczędzać pieniądze, to jak zmierzyliście sobie P H, to dajecie wapno według planu nawożenia. Zobaczcie. Po siwych pasach się w ogóle nie jeździ. Ile oszczędzacie? Tak jak powiedział rolnik w Bednarach, dwa samochody na trzydziestu hektarach jest do przodu. Tak właśnie, kochani, i mówię tutaj do tych, którzy już sensor mają, tak proszę, żebyście z niego korzystali. Macie pole właśnie po kukurydzy, więc na podstawie sensora decydujecie, co dajecie na rozkład słomy z kukurydzy. I to jest kolejny setek przykładów, jak to narzędzie, jak hektar sensor, nie pH-metr, ale narzędzie doradcze jest w stanie pomóc Wam unikać błędów, bo przypomnę, przewapnowanie pola jest, jest błędem, ale jest też w stanie, uwaga, pomóc Wam oszczędzać pieniądze.